Dzień dobry. Dzisiaj zadbamy o zdrowy kręgosłup na stojąco. Weź głęboki wdech nosem, wydech ustami. Jeszcze raz wdech nosem, wydech. Super, skłony w bok. Suń dłoń po nodze jak najniżej można, a drugą rękę przeciągnij do ucha i nawet dalej. Oddychaj przy tym równo. Otwórz klatkę piersiową i zanurkuj. Za chwilę pokażę od boku, jak wygląda ta pozycja. Wdech i wydech. Otwieram wdech, zamykam wydech. Krążenia ramion w tył. Ciągnij kciukami mocno za siebie. Ruch jest jak największy. Dłonie spleć za plecami, dodaj ruch głowy. Rozciągamy raz jedną stronę szyi, raz drugą stronę szyi. Pilnuj, żeby barki były w dole. Popatrz w jedną stronę, w drugą stronę. Wdech, wydech. Zobacz, co tutaj się dzieje. Otwieram ręce, następnie jedną dłonią próbuję sięgnąć do drugiej. Biodra pozostają w miejscu, skręcasz tylko górę ciała. Wdech nad głowę, skłon. Rolujesz do góry. Barki w tył. Wdech. Trochę inna pozycja, zobacz. Tym razem również sięgasz do dłoni, ale nad głową. Pilnuj, żeby ręka nie zasłaniała Ci twarzy.
Ok. Dłonie kładziesz na udach i prostujesz się. Plecy cały czas są proste. Dół, góra. Zauważ, że kolana są nad piętami. Zostań w dole i wykonaj kilka kocich grzbietów. Barki cały czas są jak najdalej od uszu. Przytul swoje nogi. Kolana cały czas są ugięte. Jeżeli dasz radę, chwyć za oba łokcie. Rozluźnij ręce, zroluj się do góry. Weź głęboki wdech nad głowę. Nurkujemy, przytulamy kolana. Kolana od razu uginasz. Rozluźnij ręce, kręg po kręgu zroluj się do góry. Powtórzymy to jeszcze raz. Wdech nad głowę, wyciągnij się i dół. Przytulasz nogi. Rozluźnij ręce, rozluźnij barki. Zroluj się do góry. I jeszcze raz to samo. Rozluźnij ręce, zroluj do góry. Znowu oprzyj dłonie na udach. Ustaw plecy tak, żeby były proste. Barki ściągnij w dół. Ręce wykonują ruch. Najpierw jak najwyżej nad głowę, kciukami w stronę sufitu, następnie za plecy, wnętrzem dłoni w stronę sufitu. Plecy cały czas pozostają proste. W jedną i w drugą stronę ręce ustawiaj jak najwyżej. Szyja w przedłużeniu tułowia.
Ręce na zmianę. Tym razem dłonie ustawione są cały czas tak samo. Dodaj puls na nogach. Ręce wysoko. Rozluźnij się w dole, kolana ugięte. Chwyć oba łokcie. Delikatnie przesuń się raz na jedną stronę, raz na drugą. Zatrzymaj po środku i zroluj do góry. Dłonie za plecami. Postaw stopy tak, żeby patrzyły palcami do przodu, ale w rozkroku. Skłon z prostymi plecami. Przenieś ręce w kierunku stopy. Jeżeli dasz radę, skręć się tak, żeby popatrzeć za swoją ręką, która celuje do sufitu. Czyli jeżeli twoja prawa noga jest z przodu, skręcasz się w lewo. Możesz czuć rozciąganie z tyłu ud. Wracamy. Powoli wstań. Zamień stronę. Proste plecy. Skłon. Dłonie na nogę. Jeżeli lewa noga z przodu, spróbuj skręcić się w prawo. Tak jak zwykle, barki są daleko od uszu. Staraj się nie uginać nóg. Oddychamy. Wracamy. Powoli wstań. Skłon do boku. Wyciągnij się jak najmocniej możesz.
Wdech nad głowę, wydech dół. Przeciągnij się jak najmocniej się da. Rozluźnij barki. Pamiętaj o tym przez cały dzień. Dziękuję bardzo.